Hej wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie. Hej wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie na kanale Staram się Ogarnąć i dzisiaj y, chyba pierwszy taki film z mojej kuchni. Y, film właśnie będzie dotyczył produktów spożywczych, y, bez których na dobrą sprawę nasza kuchnia by nie istniała. Oczywiście nie będę tutaj Wam pokazywać takich oczywistości jak na przykład pieczywo, wędlina, jakieś mięso czy ziemniaki, no bo wiadomo, że tego typu rzeczy najczęściej u nas w kuchni po prostu są. Stwierdziłam, że postawię na może takie nieco mniej oczywiste rzeczy, ale na takie, z których faktycznie bardzo, z których bardzo często korzystam, które w zasadzie regularnie pojawiają się na naszej liście zakupów i takie, z których naprawdę mogę wyczarować przeróżne rzeczy. Więc co, jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was dalej. Punkt pierwszy, rzecz, która zawsze jest chyba z nami, to są pomidory suszone i tutaj mam akurat wersję w oleju z ziołami, z pestkami dyni, są też z żurawiną, ale tak, pomidory suszone są u nas często, kupujemy je na bieżąco, bo możemy z nimi wyczarować fajną jajecznicę, makaron, stworzyć kurczaka po toskańsku, dołożyć do pizzy, no po prostu zrobić całą masę przeróżnych rzeczy. Myślę, że takie pomidory bardzo fajnie podkreślają smak potraw, dodają im takiego, wiecie, czegoś takiego innego. Jajecznica właśnie z tymi pomidorami jest po prostu cudna. I ja na przykład bardzo lubię w ogóle smażyć na tej zalewie. Pestki myślę, że też można śmiało wykorzystać do jakiejś sałatki czy tego typu rzeczy. Nie powiem Wam cen tych produktów, bo po prostu ich nie pamiętam. Zresztą one często pojawiają się w promocjach, więc tak, pierwsza rzecz, suszone pomidory. Taka oczywista oczywistość u mnie to są drożdże. Też w zasadzie za każdym razem jak jedziemy na zakupy, to te drożdże się pojawiają, bo bardzo lubię kombinować, a to z jakimś plackiem drożdżowym, zrobić pizzę. Bardzo lubię też wracać do cynamonek, dlatego no, drożdże to jest taki punkt obowiązkowy u nas, bo naprawdę, nie wiem, okazuje się, że nie mamy pieczywa, raz, dwa, trzy można zrobić jakieś fajne bułki z, nie wiem, z czarnuszką albo z oliwkami. Mała rzecz, starcza na długo, więc to jest taka pozycja obowiązkowa. Kolejną pozycją obowiązkową, chociaż może nie od, od szczególnie długiego czasu, są płatki owsiane.
Polubiłam się z nimi chyba wtedy, jak zaczęłam tworzyć domową granolę, zapiekane owsianki i ostatnio takie ciasteczka dosłownie pięcioskładnikowe. I na bieżąco te płatki owsiane naprawdę zużywam, dokupuję, zużywam i dokupuję. Przeczytałam też, że one super zastępują na przykład bułkę tartą, można, wiecie, zmielone dodać właśnie do przeróżnych wypieków, jak na przykład zabraknie nam mąki, dlatego naprawdę uważam, że płatki owsiane warto jest mieć w zanadrzu gdzieś w swojej szafce. Co jeszcze? Ryż. Mam wrażenie, że ludzie <laughs> dzielą się na tych, którzy wolą jeść dania z ziemniakami i na tych, którzy wolą jeść dania z ryżem. My jednak chyba częściej stawiamy na ryż. Może po prostu fajniejsze rzeczy można zjeść z ryżem. Mam wrażenie, że nie wszystko do tych ziemniaków pasuje, no ale na przykład schabowego już z ryżem nie zjemy. Więc tak. Ryż najczęściej kupujemy paraboliczny, tym razem akurat wzięłam ryż brązowy, żeby było nieco zdrowiej. Ale tak. Orzechy. Też nie mogę powiedzieć, że za każdym razem są u nas orzechy laskowe, bo je sobie po prostu, wiecie, mieszam. Czasem laskowe, czasem włoskie, czasem nerkowce, czasem jeszcze jakieś tam inne, albo migdały na przykład. Ale lubię mieć orzechy. Orzechy są super przekąską, orzechy są super dodatkiem do przeróżnych ciast, do owsianek, do ciasteczek, no wiecie, do przeróżnych słodkich wypieków. Poza tym orzechy, nie da się ukryć, są bardzo zdrowe, dlatego lubię dodawać je i lubię też po prostu traktować je jako taką przekąskę, którą przegryzam sobie przy serialu zamiast na przykład chipsów. Um, oliwki. Też u nas e, w zasadzie cały czas w lodówce stoją oliwki, bo oliwki też mogą pojawić się przy makaronie, przy jajecznicy, przy pizzach, przy sałatkach, przy różnych nawet przystawkach. Do oliwek ja ogólnie musiałam dojrzeć. Moja koleżanka kiedyś powiedziała właśnie, że do zajadania się oliwkami <laughs> trzeba dorosnąć. Faktycznie jest w tym dużo racji, bo od wielu osób słyszę, że jak były młodsze, nie lubiły oliwek, aż w którymś momencie zasmakowały w nich, więc chyba faktycznie trzeba do nich dorosnąć. My najczęściej kupujemy oliwki w słoiku, tym razem ich nie było, więc wzięłam taką mniejszą gramaturę właśnie w takiej torebeczce. Co ja mam tutaj jeszcze?
Sos boloński i zapewne tutaj ktoś się przyczepi, ale tak, sos boloński jest jednym z niewielu gotowców, na które sobie pozwalamy i bardzo lubimy mieć sos boloński w zanadrzu, kiedy na przykład nie mamy czasu, kiedy chcemy mm, uszykować coś na szybko, to wtedy wiecie, tylko mięso mielone podsmażyć, zalać sosem, gotować makaron i jedzenie jest na dobrą sprawę mm, gotowe, więc tak, sos boloński zawsze jest taki awaryjny. Um, Zawsze też w zasadzie mamy ser taki a la feta, sałatkowo-kanapkowy półtłusty, tolonis, czyli ten taki biedronkowy. Też jest, wiecie, to też jest taki produkt bardzo uniwersalny, który przy wielu potrawach się po prostu sprawdza. Ja dodatkowo lubię takie nieco um, słonawe smaki, więc po prostu go kupujemy. Yy, Czosnek i to nie taki, wiecie, w proszku, tylko czosnek koniecznie musi być cały i świeży. Bardzo lubimy takie domowe sosy czosnkowe. W ogóle czosnek, wiecie, on jest często taką tą kropeczką nad i przy, przy różnych potrawach, dlatego ja lubię go albo poszatkować, albo go y, przecisnąć przez praskę, bo mam wrażenie, że fajnie wydobywa smak y, jedzenia y, i y, dodaje takiej y, ostrości potrawom. No poza tym jest oczywiście bardzo zdrowy, więc czosnek też obowiązkowo musi u nas być. Co mam tutaj jeszcze? Jogurt naturalny. Też od jakiegoś czasu. W zasadzie jest to produkt, który na bieżąco u nas stoi. Dodaję go oczywiście do jakichś śniadań na słodko, może być do naleśników, do placuszków, ale też na bazie jogurtów naturalnych tworzę sosy, właśnie takie domowe, a nie gotowce. Wystarczy wrzucić, nie wiem, jakieś pieczarki, albo na przykład dodać trochę musztardy, żeby zrobić taki sos jogurtowo-musztardowy. No, wydaje mi się, że jogurt jest taką rzeczą niezastąpioną, która naprawdę przy, na bieżąco przy gotowaniu nam się przydaje. Jajka też muszą u nas być. Jajek zużywamy naprawdę mnóstwo. To też w zasadzie powinnam powiedzieć, że ja zużywam naprawdę mnóstwo jajek, bo pojawiają się chyba przy każdym cieście na dobrą sprawę. Poza tym bardzo lubię przygotowywać dla nas takie omleciki, placuszki, do których właśnie potrzebne są jajka, cukier i trochę mąki. Więc one zawsze muszą u nas być.
Nie wiem, co by się stało, gdyby kiedyś nam tych jajek zabrakło. Banany, banany są super właśnie do chlebków bananowych, do owsianek, do koktajli, czy żeby po prostu je zjeść od tak, więc też zawsze po dwa, trzy kupujemy, bo wiem, że je na pewno zużyję. Co poza tym? Masło orzechowe. Samego masła orzechowego nie lubię, nie smakuje mi. I chyba Ania kiedyś mi napisała, że to jest dziwne, że jak można nie lubić masła, ale nie, samego masła nie lubię, ale uwielbiam natomiast koktajle właśnie bananowe z masłem orzechowym. Wydaje mi się, że to połączenie, wiecie, razem z jakimś mlekiem daje naprawdę taki sycący napój, który bez problemu zastąpi nam śniadanie, więc masło u nas musi być. I dwie ostatnie rzeczy. Cebula, też mi się wydaje, że cebula dodana do potrawy tak podkreśla jej smak i dodaje właśnie czegoś takiego fajnego. Najczęściej właśnie stawiałam na taką zwykłą białą cebulę, ale od jakiegoś czasu lubuję się w tej czerwonej. W ogóle super jest takie danie kurczak curry z selerem naciowym i z czerwoną cebulą. Niebo w gębie, naprawdę. I ostatnia rzecz. Małe pomidorki. I małe <laughs> pomidorki są u nas yy, głównie przez to, że Lila uwielbia te małe pomidorki. Naprawdę myślę, że śmiało mogłaby zjeść połowę tego opakowania na raz. Więc te pomidorki kupujemy. Są one też świetną opcją do sałatek. Wolę chyba właśnie wrzucić takie pomidorki niż na przykład kroić te duże. Wydaje mi się, że te po prostu nieco lepiej smakują. Kuba też mi mówił, że takie zgrillowane są fajną przekąską. Tak patrzę, tak, pokazałam Wam wszystko to, co jest taką bazą u nas w kuchni, czyli takie artykuły spożywcze, bez których na dobrą sprawę ciężko byłoby mi się obejść, z którymi bardzo lubię kombinować. Dajcie mi proszę znać, bez czego Wy nie wyobrażacie sobie Waszego gotowania, Waszej kuchni. Może czymś mnie ciekawym zaskoczycie. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górze. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, czerwony przycisk na dole, bo dzięki temu będziemy ze sobą w stałym kontakcie. I co, widzimy się niedługo w czymś nowym, także do zobaczenia.